Witam, ja jestem PLRocko, a to jest kolejny odcinek naszej serii Przygody z Minecraft. Ten odcinek poprowadzi mister Mysia.
Hejka, jestem mister Misia sześć sześć sześć. Mój link znajduje się w ósmym odcinku Przygód z Minecraft. Ale przejdźmy do rzeczy. W dzisiejszym odcinku zbudujemy wieżę.
Dobra, więc wczoraj, no w poprzednim odcinku zacząłem już planować, że tu będzie takie fajne wejście, takie sweet. Dobra, więc wykopmy je. Oczywiście to będzie długo trwało, więc ja wam zrobię cięcie i wiecie, ale trochę już wykopię przy was, bo to jest nuda. Jak ktoś kopie, a wy patrzycie. Chyba że ktoś lubi, to napiszcie w komentarzu. <clears throat> Jak ktoś lubi, to takie nudy będę pokazywał.
Ja to muszę znosić zawsze.
Będę pokazywał takie nudy, jak chcecie. Wszystko dla widzów i tylko dla widzów. Dobra. Wykopię takie małe pomieszczonko i pokażę wam, jak już będzie takie, wiecie, taki tunel w górę, taki sz. To wam pokażę. Dobra, to narka, do za chwilę. Dobra, witam po cięciu i patrzcie, jakie ładne dziura. Haha, sweet. Boże. Bierzemy ze schodki. Co nam się zostały ze schodów. I zrobimy kręte schody. Nioch, nioch. Bierzemy sobie schody i stawiamy. Nudny zabieg, nie próbujcie tego w domu. Chyba że ktoś chce sobie mieć ładnie w chatce. Ale jak ktoś nie ma czasu, to niech tego nie robi. Dobra, chcecie patrzeć na to, jak buduję? Chyba.
Nie.
No, mister Mysia krzyczy, że nie. To wam zrobię cięcie i pokażę, jak już będą schodki tam, tam, do nieba tam. Dobra, to na razie. Okej, witam po drugim cięciu i tata, schody skończone. Możemy normalnie po nich wchodzić. Są kręte. Ładnie. Zobaczycie widok z góry. Jest nice. Ładnie, co nie? Na tamtym płaskowyżu też coś postawię. Swój posąg. O, tu widać y, okno od magazynu.
Ładnie. Ładna okolica. Ło, matko. Prawie się zabiłem, dobra. <clears throat> Tam fajne. Mm, tu widać moje oczka. Dobra. Yy, wieżę postawimy chyba nie w tym odcinku, bo yy, nie mam zbytnio materiałów za ciekawych, żeby postawić wieżę. Musiałbym nazbierać pomiędzy odcinkami trochę. Pewnie będzie ze szkła i z czegoś jeszcze fajnego. Coś świecącego trzeba by było sprowadzić. A jakbym miał diamenty, to bym zrobił sobie obsydianowy portal do Netheru. I byśmy sobie polecieli. Bym wam pokazał piekło. Dobra. Także chyba będę kończył. Tu jeszcze coś zrobię takie, żeby nikt nie spadł. Jakieś ładne coś. Tylko jeszcze nie wiem co. Może to oszkle i lawa będzie w środku płynęła. Zobaczymy. Nie, nie będzie mogła płynąć lawa w środku. No niestety. Coś się wymyśli. Dobra. Także komentujcie, subskrybujcie i pożegna się z wami mister Mysia jeszcze.
Hejka, do zobaczenia!
Także do zobaczenia w następnym odcinku ha, mojej serii. Do widzenia.